Amfiteatr w Kramsku trzeba wyremontować, ponieważ jego obecny stan, delikatnie mówiąc, pozostawia wiele do życzenia. A że amfiteatr to niezwykle ważne dla mieszkańców miejsce, dlatego podjęto działania, by zdobyć środki na prace związane z remontem obiektu.
Podjęcie tych prac było konieczne ze względu na to, że istniejąca konstrukcja nie spełnia już wymagań technicznych. Została wykonana ekspertyza techniczna istniejącej konstrukcji i w związku z tym, że te zapisy są niekorzystne dla dalszego funkcjonowania tej konstrukcji, trzeba było pokusić się o to, żeby przygotować projekt nowej konstrukcji. I ta nowa konstrukcja z dachem ma być w nowym amfiteatrze w przyszłym roku budżetowym.
Amfiteatr dla lokalnej społeczności jest bardzo ważny. To coś więcej niż tylko budynek.
Jest to główny punkt imprez plenerowych, które odbywają się w naszej gminie. Ten obiekt pamięta już ubiegłe lata, jest dość stary i no, wymaga gruntownego remontu.
Mieszkańcy na pewno są ciekawi, co będzie wyremontowane w pierwszej kolejności i jak będzie wyglądał w przyszłości nowo wyremontowany amfiteatr.
Będzie to remont dwuetapowy. Pierwszy, który obejmuje wniosek i dofinansowanie, które pozyskaliśmy, czyli głównie zadaszenie. Jest już projekt przygotowany. A drugi etap to nawierzchnia tego amfiteatru, na pewno sanitariaty i garderoby.
Taki remont jest kosztowny, dlatego niezwykle ważne jest pozyskanie dofinansowania na ten cel.
Udało nam się pozyskać za pośrednictwem Stowarzyszenia Wielkopolska Wschodnia 170 tysięcy złotych. Ten kosztorys tego zadania opiewa na około 330 tysięcy złotych. Trudno też powiedzieć, na ile w momencie realizacji wartość tego zadania zostanie oceniona. Mam nadzieję również na to, że powoli sytuacja na rynku zacznie się stabilizować i ten drastyczny wzrost, którego doświadczamy obecnie, może już osiągnął falę kulminacyjną i później będziemy mieli tylko taką łagodną finansowo rzeczywistość, czego życzę nie tylko naszej gminie, ale wszystkim samorządowcom i wszystkim indywidualnym inwestorom.
A jak zareagowali mieszkańcy gminy Kramsk na wieść o remoncie amfiteatru?
Oczywiście, no super, no czekamy na taką rozrywkę.
Ludzie nie mają pieniążków, żeby jeździć do opery czy teatru tam do Poznania. No to będziemy mieli teatr na miejscu.
Cieszycie się Państwo, Jak słyszymy, informację o remoncie tego obiektu mieszkańcy przyjęli z entuzjazmem.
Bardzo, tak? Ogromnie.
Amfiteatr już niedługo stanie się prawdziwą wizytówką Kramska.